Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem mam dla Was książkę Średniowieczna Europa Chrisa Wickhama. Jest to już wydanie trzecie w ramach cyklu serie Sekrety Historii od wydawnictwa RM. Zapraszam. Myślę, że zacząć należy od tego, że standardowo recenzja będzie składała się z trzech części. W pierwszej części opowiem Wam bez spoilerów o tej książce, jaka jest jej struktura itd., itd. W drugiej części mam dla Was troszkę cytacików i w trzeciej będzie moja ocena w skali od 5 do 10 na 10. Za książkę dziękuję pani Edycie z wydawnictwa. Jak zawsze nasza współpraca trwa już dość długo. No ale myślę, że warto jest już przejść do samej recenzji. Książka ta ma oczywiście, co trzeba zaznaczyć na początku, potężną bibliografię. Także jeśli będziecie, a również przypisy, no ale przypisy to jest powiedzmy standard, mimo że jest to książka trochę popularno-naukowa, no to zachowuje te rygory naukowe i przypisów jest masa, a oprócz tego jest też bibliografia i obie te rzeczy zajmują łącznie praktycznie 70 stron, więc jest tego sporo. Drugie, co rzuca się w oczy, to wspaniałe czarno-białe ilustracje z podpisami. Na początku mamy też mapy, które pozwalają troszkę szerzej spojrzeć. Tych map jest oczywiście sporo. Pozwalają troszkę szerzej spojrzeć na opisywane przez naszego autora rozmaite sytuacje. Oprócz tego każdy rozdział zaczyna się jakimś fajnym obrazem z epoki. Także wydaje mi się, że sposób przygotowania książki jest wspaniały i myślę, że to sprawia, że ta książka definitywnie jest warta swoich pieniędzy, co oczywiście w obecnych czasach, przy obecnych cenach książek nie zawsze jest tak oczywiste. Mamy też oczywiście patronów medialnych, czyli portale Zrozumieć Historię, historia.org.pl i historykon.pl.
Co myślę, tym bardziej podbija wartość tej lektury, że takie, a nie inne pozycje postanowiły, znaczy portale postanowiły tutaj, że tak powiem, popatronować tej książce. Jeśli chodzi o rozdziały, jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, mamy nowe spojrzenie na średniowiecze, Rzym i jego zachodni sukcesorzy, lata 500-750. Kolejny rozdział, kryzys i przemiany na wschodzie, lata 500-850 do 1000. Następnie eksperyment karoliński, lata 750 do 1000. Następnie ekspansja chrześcijańskiej Europy, lata 500-1100. Przekształcenia zachodniej Europy, lata 100-1150. Właściwie nie. Przekształcenia zachodniej Europy, lata 1000-1150. Kolejny, długi okres boomu gospodarczego, lata 950-1300. Następnie trudy politycznej rekonstrukcji, lata 1150-1300. Później rozdział 9, rok 1204, klęska alternatyw. Rozdział 10, kształtowanie się społeczeństwa, kwestia płci i społeczeństwo w Europie późnego średniowiecza. Rozdział 11, pieniądze, wojna i śmierć, lata 1350-1500. I rozdział 12, zmiany w polityce, lata 1350-1500. No i na końcu podsumowanie wszystkiego, 400 stron solidnej lektury. Przejdźmy do cytatów, bo mam ich na tyle dużo, że zejdzie się z tym troszeczkę. Pierwsze cytaty, które mi się spodobały, to tu mamy na dole redakcję merytoryczną znanego mediewisty. Teraz oczywiście tak z głowy nazwiska nie pomnę, chyba że będzie tutaj, na pewno tu będzie. Już mówię, kto był redaktorem merytorycznym na końcu. Redakcja merytoryczna, pan Jakub Morawiec, chyba profesor. No i podobało mi się, jak się nie zgadzał z autorem książki. Na przykład mamy tutaj pierwszą gwiazdkę. Opinia autora budzi wątpliwość wobec buntów, które wybuchały od początku rządów Ottona. Jedno z poważniejszych wystąpień przeciw władcy zorganizował jego syn Liudolf na początku lat 50. X wieku. Kolejny punkcik w tym samym miejscu. Wcześniej w 951 roku Otton koronował się na króla Longobardów. I trzeci jakby uwaga. Trudno zgodzić się z tą opinią, gdyż to dzięki charyzmie i energii Teofano i Adelaidy udało się uratować nominalne rządy Ottona III Zagrożone przez królewskie ambicje księcia bawarskiego Henryka Kłótnika. Także bardzo szanuję, rzadko się zdarza, żeby redakcja merytoryczna kłóciła się z naszym, czy to polskim, czy zagranicznym autorem. Kolejny cytacik tutaj z dołu. Oczywiście nie ma za dużo ich, ale wyłapałem co smaczniejsze. Trudno stwierdzić, skąd autor wziął taką informację. O pochodzeniu pierwszych biskupów albo nie wiadomo nic pewnego, albo w wypadku części z nich pojawia się Saksonia lub Turyngia jako kraje pochodzenia. Wyjątkiem na tym tle był zapewne arcybiskup z pochodzenia Czech. To chodziło o arcybiskupów w Polsce. No i kolejne cytaciki, jakie mam dla Was przygotowane. Sekundkę, okej. Co my tu mamy? A to mi się nie podobało akurat, że w 1000 roku zachodnia i południowa Europa charakteryzowała się już dość wyraźnym układem państw. Część Półwyspu Iberyjskiego opanowana była przez Arabów i Bizancjum. Były, jak już wiemy z rozdziału trzeciego, najpotężniejszymi systemami politycznymi kontynentu. A państwo frankijskie, silne w czasach Karola Wielkiego, teraz osłabło. Wydaje mi się, że ciężko jest w sumie mówić o państwach, oprócz tam właśnie Bizancjum, czy chyba niektórych państwach arabskich. To wydaje mi się, że był trochę inny organizm niż państwa, które rozumiemy jako takie współcześnie, ale może nie będę w to wchodził. No dobrze, co mamy dalej? Zacznijmy od eksplozji demograficznej, tutaj początek XI wieku, co do której przynajmniej nie mamy wątpliwości, że faktycznie miała miejsce. Końcówka XI wieku. Przekonanie o rosnącej liczbie ludności przebija się ze wszystkich dostępnych nam dokumentów, ale już skali tego zjawiska nie jesteśmy w stanie dokładnie oszacować. Jedyne w miarę wiarygodne dane pochodzą z angielskiego Domesday Book, katastru gruntowego, a następnie z rejestru podatku pogłównego z 1377 roku, a więc już po epidemii czarnej śmierci. Z przedstawionych powyżej źródeł wynika, że w 1086 roku Anglia liczyła ponad 2 miliony osób, a po prawie 300 latach niewiele więcej. A więc przed epidemią lokalna społeczność musiała być znacznie liczniejsza. O ile liczniejsza nie wiemy, ale szacują tą liczbę w 1300 roku na 5 milionów. 1/11 dzisiejszej populacji. Czyli była jakaś eksplozja demograficzna, przyznam, że o tym nie słyszałem.
Co dalej? Znacznie wolniejszym procesem była imigracja z dalszych okolic. Chłopi nie są z natury skorzy do podejmowania ryzyka i niechętnie wyprawiali się w poszukiwaniu szczęścia do nieznanych krajów, przynajmniej przed wielkimi kolonizacjami w XIX wieku. Kolejny cytacik. W środkowym okresie średniowiecza stopień urbanizacji nie był duży. Z Anglii z czasów katastru Domesday Book właściwie, będącego najwcześniejszym wiarygodnym źródłem danych, około 10% ludności mieszkało w miastach. W całej Europie wartość ta wahała się od około 2 w Skandynawii do około 15% w Italii. Do 1300 roku wartość ta uległa podwojeniu. Wciąż jednak nie było mowy o jakiejkolwiek formie dominacji miast w gospodarce. Poza być może siecią blisko położonych od siebie średniej wielkości miast we Flandrii i północnej Italii. Także miasta raczej prawie nie istniały. Co mamy dalej? Też nie wiedziałem, że właśnie był bardzo rozbudowany system dworski w Konstantynopolu. Arystokracja pełniła ważną funkcję także w administracji cywilnej, równie dobrze opłacanej jak armia. Zachodni dyplomata Liutprand z Cremony chyba opisał wielkanocny rytuał płacenia urzędnikom, którego był świadkiem w 950 roku. Cesarz osobiście wręczał ciężkie woreczki ze złotymi monetami swoim najwyższym urzędnikom, w kolejności wyznaczonej ich statusem, co trwało 3 dni, a następnie przez kolejny dzień zapłatę otrzymywali na dworze cesarza już z rąk wysokiego urzędnika urzędnicy niższych szczebli. Także była to prawdziwa impreza. Co dalej? Katarzyna ze Sieny. Biograf Katarzyny twierdzi, że była 23. dzieckiem z kolei i jednym z piątki, które dożyło dorosłości. Katarzyna bardzo wcześnie zrezygnowała z przyjmowania pokarmów i w 1370 roku nie jadła już praktycznie nic. Najprawdopodobniej jej decyzja podjęta w 1380, by przez miesiąc powstrzymywać się także od picia wody, znacząco przyczyniła się do jej śmierci, która nastąpiła wkrótce potem. Caroline Bynum przekonująco dowodzi, iż ta decyzja Katarzyny, a także jej inne wybory, takie jak powstrzymanie się od snu czy bardziej ekstremalne, nie powinny być postrzegane przez pryzmat choroby anoreksji. Należy na nie spojrzeć w znacznie szerszym kontekście i zrozumieć złożoność relacji pokarmu, Eucharystii oraz krwi Chrystusa.
Te elementy były bowiem w tamtych czasach symbolami wiary, szczególnie żeńskich wzorów duchownych. Jeszcze mam dla Was parę cytatów, być może one przekonają Was do przeczytania tej książki. Ciekawe było to, że średniowieczna literatura miejska nie była literaturą ambitną, ale z kolei miejskie opowieści pokazują niemal wyłącznie życie elit. Pandemia czarnej śmierci niewątpliwie wpłynęła na życie osób, na sposób, w jaki następne pokolenia epidemia dżumy niewątpliwie wpłynęła na sposób, w jaki następne pokolenia patrzyły na kwestie życia i śmierci. Ale, jest to dopiero pierwsze z kilku ale, w tym rozdziale, mimo przerażenia, które wywołała pierwsza fala choroby, nie miała ona tak niszczycielskiego wpływu na poczucie bezpieczeństwa i stan emocjonalny ludzi, jak się czasem twierdzi. Niepewność była wówczas jednym z dominujących uczuć. Wskutek braku wystarczającej wiedzy medycznej ludzie umierali przedwcześnie z wielu powodów i dżuma była po prostu kolejną przyczyną. Pokolenia po 1350 zaczęły uważać ją za normalną. Tutaj z kolei spodobało mi się, że był fragment z księcia Machiavellego. Przede wszystkim musimy cudzą własność szanować, bo ludzie snadniej zapominają śmierci ojca niż utratę majątku. I ostatni cytat, będący credo tej całej książki, podsumowaniem powiedzmy. Wszystkie te rozbieżności nie mogą nam przesłonić zasadniczego argumentu drugiej części tej książki, a było nim stwierdzenie, iż rosnąca siła polityki lokalnej, rozszerzanie się praktyk piśmienniczych na kolejne grupy społeczeństwa, ciągły, zrównoważony i zaawansowany system ekonomiczny, a także coraz bardziej totalne wtrącające się państwo pomogły zbudować niemal w całej Europie systemy polityczne, które pozwalały na zaangażowanie. I to właśnie ta możliwość zaangażowania cechuje ostatni wiek średniowiecza, a nie czynniki wymieniane w innych podręcznikach, takie jak kryzys, niepokój, renesans, poczucie, że kontynent w jakiś sposób oczekiwał na reformację albo podbój całego świata przez Europę. Moim zdaniem to właśnie zaangażowanie społeczne jest najważniejszą spuścizną po średniowieczu. I teraz, jeśli chodzi o moją ocenę tej książki, no to muszę powiedzieć, że jest ona dość niejednoznaczna. Z jednej strony druga część tej książki, powiedzmy od 60% jej do końca, jest praktycznie bezbłędna. Moim zdaniem bardzo fajnie autor opowiada o bardzo dużej ilości mniej znanych faktów.
i ma świeże spojrzenie na wiele różnych spraw. Z drugiej jednak strony początek, powiedziałbym, że jest dość niestety taki nie tyle przewidywalny, co jeżeli ma się dość głęboką i szeroką wiedzę o historii, którą mi się udało przez te wiele lat jakoś tam pogłębić, no to ma się wrażenie, że autor tak po prostu nam szkicuje ten wielki obraz średniowiecza tam od 500 powiedzmy roku do 1100 na przykład, ale no mam wrażenie, że niestety są to rzeczy dla mnie dość wtórne. Oczywiście, jeżeli będzie to dla Was jedna z pierwszych książek, na przykład od czasów szkoły, czy nie wiem, studiów, książka związana ze średniowieczną Europą, to myślę, że absolutnie nie będziecie się nudzić i będziecie całkiem zadowoleni, bo no, autor bardzo przystępnie, interesująco to wszystko opisuje i no jakby chciałem dać dychę, bo naprawdę fajna książka. Na początku myślałem, jak czytałem pierwsze rozdziały, to miałem wrażenie, że będzie to taki nudny podręcznik właśnie, znowu opowiadający to samo, co już wiem po prostu z masy innych źródeł. Więc myślałem nad jakąś siódemeczką, może jeżeli coś by się zmieniło ósemką, no ale te pozostałe 40%, ilość nowych rzeczy, które tam się pojawiły, znacząco winduje w górę moją ocenę, dlatego z mojej strony leci 9 na 10. Polecam Wam sięgnięcie po tą książkę. Możecie oczywiście obejrzeć inne moje recenzje z wydawnictwa RM. Link do zakupu książki będzie pod filmem. No i myślę, to już wszystko. Średniowieczna Europa z wydawnictwa RM 9 na 10. Dzięki, cześć! I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania całości. To jest znaczek na subskrybowanie. Tym razem nie wrzucę informacji o Marku Malmanie, bo jest to wtorkowy sponsorowany film, ale oczywiście możecie się z innych filmów dowiedzieć o naszej długotrwałej już współpracy. A teraz myślę, że to już wszystko. Dzięki, cześć!